Panie i panowie, dzisiaj Halloween albo Hellborn, jak to lubi, tak się nazywa event na Hellcase'ie, który to sobie dzisiaj obczajmy. Był jeszcze wcześniej event z operacji Reptile, ale no niestety trochę laga miałem i tego nie ogarnąłem. Tak czy siak, wchodzisz tutaj tylko i wyłącznie z kodem fijako, do wygrania masz tego skina, subuj kanał z dzwoneczkiem, oczywiście lajkuj film i napisz w komentarzu, yy, czy jakoś obchodzisz Halloween, spędzasz, czy nie, czy się to jakoś święto obchodzi, czy masz to w dupie. Napisz to koniecznie na dole w komentarzu, a my słuchajcie, dzisiaj cel jest bardzo prosty, dlatego mamy tutaj kilka nowych skrzynek, oczywiście sobie wszystkie przetestujemy, ale co więcej, bardzo ważne jest to, że ja mam taki cel, to jest mój życiowy cel niemalże, żeby wbić się gdzieś do topki. Do topki, żeby tutaj na przykład być, nie wiem, top jeden byłoby idealnie, ale no patrząc na obecne dropy, będzie ciężko. Także na początek zrobimy taki mały rekonesans, otworzymy sobie po troszeczku tych wszystkich skrzynek, a potem uderzymy na pełne i będziemy już otwierać tylko i wyłącznie po to, żeby wyfarmić ten najlepszy drop. No ta póki co niezbyt mnie przekonuje. A właśnie, mordo, byłbym zapomniał. Refile sobie klikasz, wpisujesz kod fijako, dajesz zastosowanie, czy tam zastosuj i jesteś teraz, masz koks totalny. Teraz to sobie otwierasz i masz dropy razy dziesięć, ja ci to mówię, ja ci to mówię. Grim Reaper, czyli oczko wyżej, mamy tutaj noża do trafienia. Był on blisko, nie powiem, że nie był blisko, ale trochę słabo. Ja sobie póki co te skiny będę chomikował, żeby potem to sobie jakoś tam ulepszyć wszystko hurtowo, żeby coś fajniejszego trafić. No znowu był blisko karambit, ale no cóż. E no dobra, tu aż takiego potopu nie ma. Panie i panowie, czas na Fantoma. Jedno otwarcie czterdzieści pięć dolarów, także już wcale nie mało. Ale te skiny takie niezbyt przemawiają. Ten Electric Hive może być coś warty? No tak niezbyt. Słuchajcie, wydałem tą skrzynię dwieście siedemdziesiąt dolców. Ile z niej mam? No może sto czterdzieści, coś takiego, ale mam siedemnaście tokenów, to już jest coś. Jak możemy sobie zobaczyć w ogóle, jak sobie wymienię nagrody, będziemy sobie farmili te tokeny, może sobie jeszcze jakoś kiedyś przyfarmię, ale tak czy siak możemy sobie tutaj zobaczyć, że słuchajcie, może to chomikować, potem sobie wymienić na jakieś turbo nagrody, albo może też tutaj sobie jakoś wymienić na skin generatorze, mogę sobie to, to wszystko wpisać, także pod koniec tego odcinka to też właśnie zrobimy. Najdroższa skrzynia, czyli Hellborn, jej wartość to siedemdziesiąt pięć dolków, jeżeli otwieramy dwie, to oblicz i pochwal się w komentarzu, ile wydajemy w tym momencie, a my trafiamy dwa U S P ki, to będzie sztos, ja wam mówię. No właśnie. Dobra, jeszcze sobie na jedną pozwoliłem. Wnioski są bardzo, bardzo tragiczne, albowiem otworzyliśmy te wszystkie skrzynki i żadna z nich nie oddaje. Że naprawdę, żadna. Jeszcze te dwie mamy. Jak tą najtańszą sobie podaruję, tak może ta Werewolf, może ona by coś tu zdziałała. Otworzyłem sobie dziesięć naraz, bo, bo nas stać w sumie. Tak na dobrą sprawę sześćdziesiąt dolków takie jedno otwarcie. Otwieraliśmy przed chwilą skrzynię, gdzie jedna była warta więcej. Także tutaj możemy sobie coś takiego pozwolić i nie wygląda to zbyt ciekawie, wręcz przeciwnie, wygląda tragicznie. Panie i panowie, jeszcze jedna szansa dla tej to właśnie skrzynki. Mamy Monster Mashupa i on może coś to jeszcze być wart. No chyba nie. Poszło osiemset dolków, a jest pięćset trzydzieści. Nice. Wszystkie najtańsze na takiego skauta. No zdarza się i tak, no. Dobra, w sumie jak ten Huntsmanik sobie siądzie, to będziemy na zero już walić tamtego... Uff, ale było teraz blisko, kurde, już myślałem, że to znowu sią- nie siądzie, ale mamy takiego Huntsmana, także już jest w miarę klasa. Ale wiecie, co jest lepsze od jednego Huntsmana? Dwa Huntsmany, dokładnie tak. I trafiamy sobie takiego drugiego teraz w tym momencie. Aha, klasa. Mistrzu, proszę, żeby to nam siadło, będziemy mieli jakiś budżet operacyjny, żeby czymś tam... O nie. O nie. Dobra, nie mogę tego stracić, sprzedajemy. Mam równo trzysta dolców, także co, spróbuję może tego Frankensteina czy Grim Reapera. A, weźmy w tego droższego, uderzymy może. Stać nas na dziesięć otwarć, więc sobie podzielimy to na dwie raty. Jak będzie coś sensownego, zachowamy na upgrade'a, a jeżeli nie, Kuźwa, był blisko ten nóż. No sto pięćdziesiąt jest sto dwadzieścia, tragedii nie ma, najtańsze, najtańsze do wywalenia. A te może niech zostaną. Uwaga panie i panowie, Blood in the Water w dobrym stanie, w dobrym stanie to może być coś sto dolarów. sto dolarów to jest w StatTraku w ogóle, słuchajcie, czy to nam gwarantuje, czy dzięki temu my już tu weszliśmy, halo? A, nie, tutaj ludzie trafiają za sto czterdzieści dolców. Klasa, nice. Ej, serio się cieszyłem, naprawdę myślałem, że to jest coś takiego nice. No ale no cóż. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy i dziękujemy. Kurde, fajnie byłoby, jakby kiedyś się jednak udało coś takiego. Nikt tutaj noża nie trafił w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Ja chyba też go nie trafię. O Boże, to już jest potop totalny, słuchajcie. Serio, zabraknie nam dwa i pół dolka, żeby otworzyć trzy na raz? To już jest dramat, to jest dramat. Uwaga, Red Laminate w zależności od stanu może być coś warty. Jest warty <laughs> dwadzieścia dolków. Klasa. A, Lightning Strike jakby poleciał. Kurde, no poleciał ten Red Laminate, którego już znamy wartość. Ale no cóż, no było blisko chociaż tyle. Znowu dokładnie tak samo. Wiecie co, sprzedamy i damy jeszcze jedną szansę. Jak widzicie, wypukałem się totalnie do zera. No tak, <laughs> no, ale było blisko tego karambita, no kuźwa, ale bym się zdziwił. czterdzieści dolków z takiego Redline, a dziękuję bardzo, jest plusik. Takie rękawice, no ładne to one nie są, ale później jeszcze coś z nimi zrobimy. Na samym starcie fajnie byłoby je mieć i mamy, klasa. Uwaga, dwie snajperki. Na Huntsmana zmieniamy tym razem stronę i to po prostu musi siąść. No wiedziałem, to nie było szans, żeby to nie siadło. Mamy to. Uwaga, w tym momencie przytulamy sobie, uwaga, około czterysta dwadzieścia dolków, coś takiego jak szybko liczę? Nie, trzysta osiemdziesiąt. Mm. O cholipa, taki Tiger Tooth jest do zrobienia. Nie no, błagam, to musi siąść, to musi, nie zmieniam strony. Tym razem mam nadzieję, że Hellcase będzie miły i da tego Tiger Tootha i... Serio, tak niewiele? Chuj, no, znowu wszystko przegrałem. Wejdźmy sobie to pięćdziesiąt tokenów uzbieraliśmy, tak? Także może coś z tego by się nam udało za pięćdziesiąt tokenów, czyli all in, słuchajcie, i za pięćdziesiąt tokenów mamy Glocka. Za pięć siedemdziesiąt. W sumie ładnie, nie? No popatrzcie, to jest Glock za darmo, nie? No niby, niby kurde, to by nie urywa, tak? No z drugiej strony mam go totalnie za darmo, nie? Ty pięćdziesiąt takiego Glocka, no jasne, żebyś chciał, no nie? To w sumie też powinienem cieszyć.